Witam serdecznie z parku Bells Close w Anglii. Jest godzina szósta piętnaście, a ja biegam tutaj co prawie codziennie, prowadząc akcję Biegnę dla WOŚP. Jej celem jest tu zbieranie co najmniej dwieście pięćdziesiąt złotych na kolejną, kolejny dwudziesty finał Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy oraz przebiegnięcie dwieście pięćdziesiąt kilometrów właśnie do następnego finału. Przebiegłem już ponad pięćdziesiąt kilometrów w tym celu. Zapraszam swoich znajomych, przyjaciół do tego, aby za pomocą portalu siepomaga kropka p l wspierali moje bieganie oraz oczywiście Wielką Orkiestrę Świątecznej Pomocy. Stoję tutaj często, właściwie codziennie, z widokiem na wschodzące słońce oraz wzbijające się w niebo samoloty. To akurat samoloty startujące z lotniska w Luton. Część z nich oczywiście leci do Polski z, z, z naszymi rodakami, którzy, którzy chcą odwiedzić rodzinę. Co chcę zrealizować dzięki, dzięki mojej akcji? No przede wszystkim jest to wspieranie naszych fantastycznych dzieci, ale również i ich zdrowie, ale również i moje zdrowie, ponieważ bieganie pomaga mi w lepszej kondycji, w, w, w lepszym, w lepszym zdrowiu, także realizuję kilka celi jednocześnie. Zachęcam wszystkich do, do prowadzenia tego typu akcji, to znaczy biegania oraz proszenia swoich znajomych o to, żeby wpłacali pieniądze poprzez portal siepomaga kropka p l na rzecz Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy. Właściwie są same korzyści z prowadzenia tego typu akcji. Wasze zdrowie, zdrowie dzieci i wspieranie doskonałego w swoich, w swoich poczynaniach Jurka Owsiaka. Zapraszam Was serdecznie również na mojego bloga, gdzie prowadzę zapis z, z tej akcji. Bloga znajdziecie pod adresem w w w kropka biegnę dla wosp kropka wordpress kropka com. No cóż, życzę wszystkiego dobrego i pobicia kolejnego rekordu podczas dwudziestego finału Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy. Siema!